Cześć! Dziś chciałabym Was zaprosić na filmik, w którym wykonamy razem pieroga. Co skłoniło mnie, żeby wykonać pieroga? Otóż w grupie Przytul Amigurumi jesteśmy w trakcie wyzwania, w którym dziergamy właśnie warzywa i owoce, a następnie wręczymy na Dzień Dziecka super pakiet, zabawkę dla naszych dzieciaków, w którym będą mogły odgrywać różne scenki w kuchni, bawić się owocami, poznawać nazwę i nie tylko. Pierogi wykonałam z włóczki Yarn and Jeans. Możemy wykonać z jaśniejszej bądź ciemniejszej, jak to woli. Ja wykonam w tej chwili obecnej z jaśniejszego koloru. Używam szydełka dwa milimetry. Potrzebujemy również nożyczki, marker, którym będziemy zaznaczać rzędy, igłę do zszycia na końcu naszego pieroga, znaczy w zasadzie schowania nitki i wypełnienie. To co, gotowi? Zaczynamy dzierganie naszego pieroga od wykonania Magic Ringu, w którym wykonamy sześć półsłupków. Robimy magiczne kółeczko i wykonujemy sześć półsłupków. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Wykonaliśmy sześć półsłupków, zamykamy nasze pierwsze okrążenie. Opla. Wykonujemy pierwszy półsłupek następnego rzędu, w którym włożymy marker. Marker. I teraz w każdym półsłupku poprzedniego rzędu wykonujemy po dwa półsłupki, czyli na ten rząd wykonujemy dwanaście półsłupków. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście i dwanaście. Rząd drugi mamy gotowy. W trzecim rzędzie będziemy wykonywać dwadzieścia cztery półsłupki, czyli musimy zrobić po dwa półsłupki w półsłupek poprzedniego rzędu. A więc wykonujemy po dwa półsłupki w półsłupek poprzedniego rzędu. Razem dwadzieścia cztery, jak już wspomniałam. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziewięć, ups, uciekło mi szydełko, dziesięć, jedenaście, dwanaście i tak do końca robimy co dwa półsłupki w półsłupek poprzedniego rzędu. I dziergamy do końca po dwa półsłupki w półsłupek poprzedniego rzędu. Zaciągniemy nitkę z naszego Magic Ringu. Jej nie odcinamy, schowamy ją, jak będziemy zszywać naszego pieroga za pomocą szydełka. Rząd czwarty. W rzędzie czwartym wykonamy łącznie trzydzieści półsłupków. Będziemy musieli wykonać kolejno trzy półsłupki i dwa półsłupki w jeden półsłupek. I będziemy to powtarzać sześć razy, czyli półsłupek w półsłupek trzy tak razy. Raz, dwa, trzy i dwa półsłupki w półsłupek poprzedniego rzędu. I taką sekwencję powtarzamy sześć razy na całe okrążenie. jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście. I tak jeszcze trzy razy musimy powtórzyć sekwencję. dwadzieścia dziewięć i trzydzieści. W następnym rzędzie wykonamy łącznie trzydzieści sześć półsłupków, ale zastosujemy taki patent, że nie będziemy robić zwiększenia w tym samym miejscu, co w poprzednim rzędzie, tylko przesuniemy te dwa półsłupki w półsłupek poprzedniego rzędu, żeby uzyskać idealne koło, a nie sześciokąt. Czyli na początek wykonamy dwa półsłupki w dwa półsłupki poprzedniego rzędu, czyli kolejno raz, dwa. Teraz robimy dwa półsłupki w półsłupek poprzedniego rzędu. Raz, dwa. I teraz pięć razy będziemy powtarzać sekwencję cztery półsłupki i dwa półsłupki w półsłupek poprzedniego rzędu. Raz, dwa, trzy, cztery. Dwa półsłupki w półsłupek poprzedniego rzędu. I tak jeszcze cztery razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Raz, dwa, trzy, cztery i dwa półsłupki w półsłupek poprzedniego rzędu. I znowu cztery kolejne półsłupki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. I ostatnia nasza sekwencja, czyli cztery kolejne półsłupki po sobie. Raz, dwa, trzy, cztery. I tutaj dwa półsłupki w półsłupek poprzedniego rzędu. I zostały nam dwa półsłupki do końca naszego rzędu, aby uzyskać trzydzieści sześć półsłupków na ten rząd. Będziemy teraz wykonywać rząd piąty, w którym otrzymamy rząd szósty, przepraszam, w którym otrzymamy czterdzieści dwa półsłupki, czyli kolejno będziemy robić pięć półsłupków i dwa półsłupki w półsłupek poprzedniego rzędu i to powtarzamy sześć razy. Dwa, trzy, cztery, pięć i dwa półsłupki w półsłupek poprzedniego rzędu. I tak powtarzamy jeszcze do końca rzędu naszego szóstego pięć razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i dwa półsłupki w półsłupek poprzedniego rzędu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i dwa półsłupki w półsłupek poprzedniego rzędu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i dwa półsłupki w półsłupek poprzedniego rzędu. Raz, dwa, trzy, Cztery, pięć i dwa półsłupki w półsłupek poprzedniego rzędu. No i została nam ostatnia sekwencja do powtórzenia. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Wykonaliśmy w rzędzie szóstym czterdzieści dwa półsłupki. Teraz będziemy wykonywać czterdzieści osiem półsłupków w rzędzie siódmym. Najpierw wykonamy trzy półsłupki kolejno po sobie. Raz, dwa, trzy. Dwa półsłupki w półsłupek poprzedniego rzędu. Raz, dwa. I dopiero teraz będziemy robić pięć razy sekwencję, czyli sześć półsłupków, dwa półsłupki w, w rząd poprzedniego, żeby uzyskać okrągły kształt, jak już wcześniej wspominałam, przy rozszerzaniu naszej robótki. Czyli wykonujemy sześć półsłupków kolejno po sobie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dwa półsłupki w półsłupek poprzedniego rzędu. I tak jeszcze cztery razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dwa półsłupki w półsłupek poprzedniego rzędu. Raz, dwa, raz, dwa. Muszę troszkę odwinąć włóczki. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dwa półsłupki w półsłupek poprzedniego rzędu. Te latające pierogi to sprawka mojego męża. Nie wiem, czy takie gorące, czy takie hot, żeby się pojawiły na filmiku. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Raz, dwa. I ostatnia sekwencja. Sześć półsłupków po kolei. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, dwa półsłupki w półsłupek poprzedniego rzędu i zostały nam trzy półsłupki do wykonania, żeby otrzymać czterdzieści osiem półsłupków na cały rząd. Przechodzimy do naszego rzędu ostatniego, w którym wykonamy pięćdziesiąt cztery półsłupki. Będziemy powtarzać sześć razy sekwencję, czyli wykonamy siedem kolejno półsłupków po sobie i dwa półsłupki w półsłupek poprzedniego rzędu. I tak sześć razy, aby uzyskać pięćdziesiąt cztery półsłupki na rząd. Czyli jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i teraz dwa półsłupki w półsłupek poprzedniego rzędu. I tak jeszcze do końca powtarzamy całą tą sekwencję pięć razy, aby uzyskać pięćdziesiąt cztery półsłupki na rząd. trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i dwa półsłupki w półsłupek poprzedniego rzędu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i dwa półsłupki w półsłupek poprzedniego rzędu. Połowę mamy za sobą. To jedziemy dalej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i dwa półsłupki w półsłupek poprzedniego rzędu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem i dziewięć. I ostatnia sekwencja i będziemy mieli pięćdziesiąt cztery półsłupki na ten ostatni nasz rząd. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i dwa półsłupki w półsłupek poprzedniego rzędu i mamy pięćdziesiąt cztery półsłupki na ten rząd. Teraz będziemy zamykać naszego pieroga, czyli musimy złożyć nasze koło. Mamy kółko.
Wyciągamy marker i będziemy obrabiać półsłupkami naszego pieroga, składając go na pół. Musimy sobie go wywinąć. Wbijamy się pierwszy półsłupek wolny za szydełkiem i po przeciwległej stronie bierzemy, łapiemy półsłupek, tak jak to macie na filmiku, łapiemy niteczkę i robimy półsłupek. I tak półsłupek za półsłupek łapiemy. Składamy półsłupek z jednej strony, półsłupek z drugiej strony, łapiemy nitkę i robimy półsłupek. Oczko z półsłupka z jednej strony, oczko z półsłupka z drugiej strony, łapiemy i tak za pomocą właśnie takiego ściegu z półsłupkami zszywamy naszego pieroga. I tak do końca musimy obrobić nasze kółko. Powstanie nam półkole. Skoczyło mi szydełko. Hop. I tak obrabiamy, tak do trzy czwarte, bo musimy zostawić otwór, żeby wypełnić naszego pieroga. Pieroga wypełniam kulką silikonową. Można powiedzieć, że to są pierogi ruskie, bo twaróg jest biały. Możemy tak udawać, że to jest pieróg ruski. W dalszym ciągu jeszcze obrabiam. Wyciągam sobie nitkę, tą z tego, jak już wspominałam, schowamy sobie. Bierzemy wypełnienie, czyli kulkę silikonową i napełniamy za pomocą szydełka. Ja sobie zawsze ułatwiam sprawę, wpycham wypełnienie do pieroga. Jak ktoś chce bardziej go wypchać, to wiadomo, więcej kulki silikonowej, jak ktoś mniej, żeby był bardziej płaski, to mniej. Ja tam jestem zwolennikiem, że pierogi to mają być pierogi, im więcej farszu, tym lepiej. Więcej farszu niż ciasta. Tego się trzymajmy. Tak. Zróbcie tak, że jak wypełnicie tego pieroga, żeby tutaj do góry została taka dziurka. Potem to palcami wyrównamy, także się nie martwcie, że tam na dole jest bardziej upchane. Kontynuujemy zamykanie naszego pieroga za pomocą półsłupków, jak to czyniliśmy wcześniej przed napełnieniem.
Jest to o wiele przyjemniejsze niż zszywanie igłą. A tak czy siak będziemy musieli zrobić jeszcze falbankę, więc nie będziemy się bawić w żadne ucinanie nitki, co też jest super. Nie musimy nic przyszywać, dołączać. Mnie to strasznie denerwuje, jak trzeba jakieś nitki chować i, i ten, i dołączać. I będziemy robić falbankę, czyli wykonujemy oczko łańcuszka, słupek jeden, będziemy wbijać tak, pierwsze oczko robimy wolne, zostawiamy jej i w następne oczko będziemy wykonywać pięć półsłupków pojedynczych, po kolei będziemy je wykonywać raz, dwa, dwa, trzy, cztery, pięć. Teraz wykonamy oczko ścisłe. Kolejne zostawiamy wolne oczko. W następnym robimy oczko ścisłe i znowu będziemy robić naszą falbankę, czyli robimy pięć półsłupków. Pierwszy zostawiamy wolne to oczko, wbijamy się w następne i robimy pięć słupków. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wykonujemy oczko ścisłe, czyli tutaj zostawiamy wolne, oczko ścisłe w następne i powtarzamy tak do końca tą sekwencję, żeby robić te nasze falbanki. Czyli robimy falbankę znowu z pięciu słupków. Pierwsze zostawiamy wolne oczko, wbijamy się tutaj i pięć słupków robimy. Pięć, oczko ścisłe i znowu falbanka. No i ostatnia falbanka. Czasem zostaną dwa oczka łańcuszka, czasem trzy. Po prostu musimy ją zrobić. Będzie troszkę inna, więc ja tutaj proponuję cztery słupki. Opa, raz, dwa, trzy, cztery. I oczko ścisłe w ostatnie.
Zamykamy, ucinamy nitkę, przeciągamy, bierzemy igłę, musimy nawlec. Muszę trochę poślinić niestety, ale dziura w metalowej igle nie jest na tyle duża, żeby mi przeszła od razu włóczka, więc wolę sobie pomóc. Przeciągamy tutaj naszą nitkę. Robimy supełek, drugi, jeszcze trzeci, żeby się nałożył, żeby był większy supeł, tak jak teraz. Chowamy z powrotem naszą igłę z nitką, przeciągamy w innym miejscu, żeby schować ten supełek, który zabezpieczy nam przesuwanie się nitki w środku robótki. Przeciągamy naszą nitkę, ucinamy. No i pieroga mamy gotowego. Jak widzicie, w zasadzie filozofia nie jest trudna. Musimy wykonać koło. Ja polecam ten patent z przesuwaniem półsłupków, żeby było idealnie okrągłe, a nie kanciaste. Także zachęcam Was do wykonania swoich pierogów, których możecie użyć potem do zabawy w kuchni swoich dzieciaków, bądź dać komuś na prezent. Jak chcecie, możecie zrobić z tego broszkę, zastosowań jest wiele. Dziękuję za lajki, subskrypcje, komentarze. Mam nadzieję, że jeszcze stworzymy niejedną fajną rzecz. Pozdrawiam Was, cześć!